Wiersz Wiosna kobieta. Na spotkanie poetyckie w dwa tysiące dwudziestym roku, ósmego marzec. Szanowni Państwo, chciałam przedstawić swój wiersz autorski pod tytułem Wiosna kobieta, gdzie został użyty cytat z piosenki Wiwat moja kobieta. Kobieta może być jak wiosna, piękna, kwitnąca, każdego roku lepiej wyglądająca. Uśmiech ma jak promyk słonka i jest wciąż, wciąż gorąca. Nie ma takiej drugiej na świecie, gdy patrzę w oczy mojej kobiecie, widząc łąkę i tulipany na niej. Gdy założy okulary, uśmiecham się. Moja kobieta, to chcę ją nosić na rękach. Każda kobieta jest inna, ma inny kolor włosu i oczu. Chcę być tak pogodną jak letni powiew wiatru na piaszczystej plaży. Pragnę być prawdziwą kobietą, co ma serce złote i odrobinę szczęścia dla drugiego. Kochaną chcę być, uśmiechniętą, życzliwą dla ludzi. Dziś nasze święto, Dzień Kobiet, gdy wszyscy składają sobie życzenia miłości z bycia razem. Dziś taki dzień mamy, że każda kobieta coś dostanie, czy prezent, czy coś innego, symboliczne wszystkiego najlepszego. To cieszy nas, to nasze święto, Dzień Kobiet. Cieszmy się nim, bo wiosna to czas, gdy wszystko się zmienia w pełen kolorów tęczy. Nasze święto piękne i radosne, niech wszystkie kobiety będą kochane, te duże i te małe, bo miłość jest w nas. Dzielmy się nią codziennie.